Od 26 lat jestem lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej w Miedziowym Centrum Zdrowia. Przyjmuję w szeregu przychodni Miedziowego Centrum, a jednocześnie jestem lekarzem ratownictwa górniczego. Lekarz podstawowej opieki zdrowotnej ma bardzo ważne znaczenie. Pacjenci wymagają szerokiego zakresu badań, leczenia, diagnostyki. I tak naprawdę lekarz podstawowej opieki zdrowotnej jest bardzo istotną częścią służby zdrowia. To on koordynuje tak naprawdę leczenie. Do niego na początku każdy z pacjentów się zwraca. Jednocześnie później, nawet dzięki temu, że mamy Miedziowe Centrum Zdrowia i takich wspaniałych lekarzy, o których tam mówiłem, i możliwości z nimi współpracy też, o której właśnie opowiedziałem, że dzięki temu, że mogę liczyć na kolegów z Miedziowego Centrum Zdrowia ze szpitala, ale nie tylko z Miedziowego, z czwartego Wojskowego Szpitala Klinicznego, w którym też dzięki temu, że jestem lekarzem wojskowym i znam tych lekarzy, bo to przecież moi koledzy ze studiów, to mogę pomagać tym pacjentom. Oczekiwania pacjentów zawsze są większe, niżeli możemy. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Ich nastawienie pacjentów też jest trudne, bo trzeba pacjentowi wytłumaczyć, że jego nastawienie do choroby, jego nawyki, jego możliwości leczenia, trzeba to wszystko korygować. I to jest bardzo trudna praca. Oznacza to tylko tyle, że jak jestem bardzo zaangażowany, no to może być to trudne. Ale co to oznacza? Jeżeli pacjent podstawowej opieki zdrowotnej nie będzie zaangażowany w to wszystko, to choroby będą się rozwijać. Później mamy wspaniałych lekarzy, tak jak chociażby pan profesor Banasiak, o którym powiedziałem, to był mój pierwszy nauczyciel w 1988 roku w czwartym Wojskowym Szpitalu Klinicznym. Jeżeli ta współpraca nie będzie dobra, jeżeli lekarz podstawowej opieki zdrowotnej nie będzie mógł właśnie liczyć na kolegów, kardiologów, ortopedów, neurologów i innych lekarzy specjalności, to nie osiągniemy sukcesu.
A tak naprawdę sukcesem to jest zdrowie naszych pacjentów.
A ilu pacjentów pan ma, panie doktorze, jeżeli chodzi o Głogów na przykład?
Ponad 2,5 tysiąca. To nieraz jest to tak, że praktycznie traktuję to jako nawet nieraz rodzinne relacje. A w rodzinnych relacjach niekiedy trzeba powiedzieć sobie trudne słowa. I <laughs> trudne słowa. Ale nie jeden raz, panie doktorze, dziękuję za te trudne słowa. Choroba to jest całe skomplikowane spektrum. Samej choroby poprzez nawyki, poprzez te złe nawyki, poprzez cierpliwość pacjenta, że trzeba mierzyć ciśnienie, że trzeba zrobić pomiar cukru, że to, co lekarz mówi, jest dla niego, a nie przeciwko niemu.
Panie doktorze, a ile lat pan już jest lekarzem? Ile lat w Miedziowym Centrum Zdrowia?
W 1988 roku przyszedłem jako młody <laughs> pan podporucznik do szpitala wojskowego we Wrocławiu i tam moim pierwszym nauczycielem był pan obecnie, wtedy to był asystent, a obecnie pan profesor Banasiak, koordynator krajowy właśnie, konsultant krajowy z zakresu kardiologii. A później przyszedłem do Głogowa, do jednej jednostki, do pułku, do brygady, a od 99 roku jestem lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej w Miedziowym Centrum Zdrowia, ale też jestem lekarzem już chyba z najdłuższym stażem jednostki ratownictwa górniczego.
Panie doktorze, nie zmęczyło to pana? Ten zawód to w dalszym ciągu pana pasja, w dalszym ciągu pan to kocha? Ratować ludzi, pomagać im w zdrowiu, dochodzić do lepszego zdrowia?
No ale nie widzi pan <laughs> moje zaangażowanie dzisiaj? No nie. To jest tak, że zasłużone dla KGHM-u. W ogóle w tym roku to jest dla mnie coś niepojętego, bo to nie tylko tutaj. No. W tym roku dostałem następny bardzo ważny medal Pro Patria dla ojczyzny, dla kombatantów. No więc ja udzielam się w wielu miejscach i no jak mogę być zmęczony? No <laughs> nie mogę być. No. Wiem o tym, że w poniedziałek znowu są wyzwania, znowu są dziesiątki tych pacjentów, znowu są pytania, panie doktorze, przyjmie pan dodatkowo? No to są podstawowe rzeczy, no i tak, a jednocześnie tak ciężko, tym niekiedy tak ciężko mieć cierpliwość do tych pacjentów, bo jak się ma ich bardzo dużo, no to niekiedy nie ma tej cierpliwości. I tych moich pacjentów mówię, <laughs> jesteście dla mnie jak rodzina, no. No i tyle, no. A w rodzinie to jest tak, że niekiedy są ciężkie słowa. A ciężkie słowa oznaczają nie to, że jest że źle. Nie. Po prostu ciężkie słowa, jest, bo macie chorobę.
Bo trzeba coś z tym zrobić. Bo jak lekarz nie będzie zaangażowany, to niekiedy pacjent tego nie zrozumie.
Panie doktorze, ja pytam o zmęczenie, dlatego że mam takie wrażenie, że im młodsi lekarze, tym bardziej zmęczeni. A pan już ma swoje lata przepracowane, a w panu w dalszym ciągu taka pasja.
Dlaczego? Bo jedna rzecz. Młodzi lekarze stawiają pewną granicę. Tak? Ja jestem tu, oczywiście ja jestem profesjonalistą i tyle, i już, tak? No ja nie potrafię znaleźć tej granicy. No. No dla mnie to pacjent to jest pacjent. Dla mnie to jego schorzenie to jest coś, tak jak mówiłem, nawet to jest, myślę o tym, co by to było, jakby to była moja mama albo mój ojciec.
Mhm.
Albo moje dziecko. Pierwsza rzecz to właśnie o to chodzi, że my, bo niekiedy to by wyglądało tak, że właściwie to lekarz to taki robot medyczny, prawda? A to nie jest robot, to jest tak samo. Po jednej i po drugiej stronie jest człowiek.
Dokładnie.
I pytanie, co ten człowiek jeden drugiemu może zaoferować? Ze swoimi, i trzeba pamiętać, ze swoimi plusami, ale też i swoimi minusami.
Jak to w rodzinie.
Jak to w rodzinie. Dlatego też właśnie o to chodzi. Tak samo jak przez 26 lat jestem na ratownictwie górniczym, to samo im mówię. Słuchajcie, jedziemy po waszych kolegów. To jest też bardzo specyficzny zawód. Ratownictwo górnicze. Także to jest po prostu no, inna relacja. Inna relacja. A czy to jest trudne? No jasne, że trudne. <laughs> Wie pan, bo ostatnio żona mówi tak do mnie, słuchaj, okej, w porządku, bo pan mówi o wypaleniu, a ja mówię, okej, w porządku, dobra, jedziesz, dostaniesz zasłużony Pro Patria, zasłużony dla KGHM-u, a kiedy dostaniesz medal zasłużony dla rodziny? Bo na końcu zostaje rodzina. No tyle, no, a dla tej rodziny coraz mniej czasu. No ale taki jestem, no ja się nie zmienię. <laughs> Ja się nie zmienię. <laughs> I tyle.